Naukowcy twierdzą, że miód to bardzo skuteczny środek na wiele chorób. Gdy połączy się go z cynamonem, staje się śmiertelną bronią na wirusy, za wysoki cholesterol, cukier i wiele innych. Może ci się to zdawać niewiarygodne, ale mieszanka miodu i cynamonu naprawdę potrafi wyleczyć praktycznie każdą chorobę. Poza tym te stosunkowo niedrogie składniki możesz kupić praktycznie w każdym sklepie. Choroby serca. Przygotuj pastę z miodu i cynamonu. Posmaruj nią chleb i jedz regularnie na śniadanie. W ten sposób obniżysz poziom cholesterolu i zapobiegniesz zawałom serca. Artretyzm. Dodaj dwie łyżki miodu i jedną łyżkę cynamonu do szklanki ciepłej wody. Taką mieszankę pij rano i wieczorem. Jeśli będzie stosowane regularnie, pomoże zwalczyć zapalenia stawów, a nawet i raka. Infekcje pęcherza żółciowego. Zmieszaj dwie łyżki cynamonu i jedną łyżkę miodu ze szklanką letniej wody. Pij codziennie, a pozbędziesz się wszelkich drobnoustrojów z pęcherzyka żółciowego. To może Cię zainteresować, mężczyźni stresują swoje żony dwa razy bardziej niż dzieci. Zdziwisz się, kiedy przeczytasz, dlaczego tak jest. Cholesterol. Wymieszaj dwie łyżki miodu i trzy łyżki cynamonu w szklance herbaty. Poziom cholesterolu może obniżyć się nawet o dziesięć procent w ciągu zaledwie dwóch godzin. Grypa. Weź jedną łyżkę miodu i jedną czwartą łyżki cynamonu. Jedz przez cztery dni z rzędu. W ten sposób pozbędziesz się grypy, przewlekłego kaszlu i zatkanych zatok. Ból brzucha. Cynamon połączony z miodem pozwoli Ci pokonać ból brzucha. Regularne spożywanie tej mieszanki pomoże też pozbyć się wrzodów. Układ immunologiczny. Regularne spożywanie miodu z cynamonem usprawni działanie Twojego układu odpornościowego i ochroni organizm przed wirusami i bakteriami. Utrata wagi. Zagotuj szklankę wody. Gdy będzie letnia, dodaj miód i cynamon. Wypijaj codziennie rano na czczo, pół godziny przed śniadaniem.